To fragment niemieckiego filmu Männer gegen Panzer, Ludzie przeciw czołgom, edukacyjnego materiału dla żołnierzy z 1943 roku. Materiału, który musiał powstać ze względu na coraz większą dysproporcję pojazdów pancernych na froncie wschodnim. Sytuację, w której walką z czołgami zostali w większym stopniu obciążeni żołnierze piechoty. Jednym ze sposobów było wykorzystanie min magnetycznych, posiadających silne magnesy ręcznych granatów przeciwpancernych z ładunkiem kumulacyjnym. Niemcy bali się jednak, że przeciwnik może wykorzystać podobną broń. Wymyślili więc zimmerit, specjalną masę nakładaną na pancerze czołgów, której zadaniem było uniemożliwienie przymocowania do kadłubów pojazdów takich min. Zimmerit składał się z polioktanu winylu, trocin, siarczanu baru, siarczku cynku oraz barwnika. Po raz pierwszy na YouTube możecie zobaczyć, jak wygląda przygotowanie takiej masy i jej nakładanie na oryginalny niemiecki pojazd pancerny z czasów II wojny światowej.
Pokażemy Wam dzisiaj procedurę przygotowania zimmeritu, masy antymagnetycznej stosowanej na pojazdach niemieckich z okresu II wojny światowej. Paradoksalnie Niemcy byli jedynym krajem stosującym masowo miny magnetyczne, tak zwane miny, które za pomocą magnesów przyczepiały się do pancerza i jako jedyni też próbowali się właśnie przed tą swoją własną bronią uchronić. Stosowano do tego specjalną masę przypominającą trochę klej do płytek bądź też cement. Oczywiście nie ma to nic wspólnego z tym przepisem, którego używamy w łazienkach czy w kuchniach, tylko jest to specjalna mieszanina polioctanu winylu, popularnego kleju do drewna Wikol, siarczanu baru, siarczanu cynku, trocin oraz jako barwnika ochr. Dzisiaj ten proces przejdziemy cały od początku. Tak więc mamy już przygotowane wiadereczko, mamy przygotowaną wagę, jest przepis. Tak więc zaczynamy. Taruję wagę i zaczynam od polioctanu winylu w ilości 25% składu, ponieważ przygotowujemy pół kilograma, więc naleję tego 125 gram. Jest 125 gram polioctanu winylu. Następnie bierzemy sobie siarczan baru. Siarczanu baru idzie stosunkowo najwięcej, bo aż 40%, tak więc w naszym przypadku będzie to równe 200 gram. Znowu taruję wagę.
W dzisiejszych czasach jest to też najdroższy składnik zimmeritu. Niestety, ale podejrzewam, że w okresie II wojny światowej jego cena była znacznie niższa, gdyż masowe stosowanie tej warstwy ochronnej na czołgach doprowadziłoby przemysł zbrojeniowy III Rzeszy niemalże do ruiny, ponieważ na samego najmniejszego sztuga tych kilogramów szło około 70. My dzisiaj też pokażemy to na przykładzie sztuga, ponieważ zaczniemy nakładanie właśnie na tymże dziale szturmowym. Mamy już siarczan baru. Pozwoliłem sobie troszeczkę wcześniej przygotować siarczan cynku, który bardzo trudno jest rozpuszczalny w wodzie. Tak więc mam całą ilość już przygotowaną, rozpuszczoną. A trwałoby nam to i trwało w normalnym przypadku, ale jest on elementem też najbardziej skupionym. Widzę, że jest tego jeszcze troszeczkę mało, ponieważ idzie go 10%, a tyle nam się nie udało uzyskać. O, mamy już te 10%, tak więc jest przygotowany. Następną częścią pozwolę sobie troszeczkę ten nasz siarczan cynku jeszcze rozbić, gdyż będzie nam tutaj się brylił. Nie przygotowuję zimmeritu pierwszy raz, tak więc nie jest to takie całkiem proste. Przygotowujemy co prawda małą ilość, ale pracy z tym nie jest najmniej. Następnie do naszego specyfiku dodajemy 75 gram trocin. Objętościowo jest ich dosyć sporo, wagowo mało, ale jak wiemy, trociny do najcięższych nie należą. Już prawie jesteśmy na 75 gramach. O, także mamy 75 gram trocin. No i ochry w ilości 50 gram, czyli barwnik, który nada nam piękną, intensywną, żółtą barwę. 25, 35, 40 gram. Jeszcze tak troszeczkę. Mamy 45. Jest i 50. Dobrze, czyli mamy już cały skład zimmeritu. Pozostało nam go porządnie wymieszać.
Nasza masa cimeritowa jest już gotowa do nakładania. Ma konsystencję bardzo mocno lepistej papki i nie sposób zrzucić ją nawet ze szpachelki, tak więc Niemcy w jakiś tam przemyślany sposób tę mieszaninę przygotowali. O proszę, nawet grubszej ilości. My pierwszą warstwę wierzchnią, którą będziemy nakładać, to zaledwie 4 mm, tak więc grubość dosyć cienka. I następna warstwa będzie warstwą wykończeniową, ale najpierw musimy przygotować tą masę, która zaczepi nam się do pancerza. Nakładamy już naszą lepistą papkę, która jest cimmeritem. Trochę taka praca tynkarsko-murarska. Oczywiście zimmerit dużo lepiej się klei, więc raczej kiepski byłby ze mnie murarz, ale pokażmy to na przykładzie naszego pojazdu. Oj, niestety jakąś część papki niestety upuściłem, ale widać, że ta maść jest naprawdę fajnej jakości, jeżeli chodzi o lepistość. Dosyć dobrze się trzyma. Chcąc odtworzyć pojazd w sposób w 100% oryginalny, powinniśmy również taką masę w jego przypadku zastosować. Też każda wyprodukowana sztuka właśnie taką powłokę posiadała. Zaskakująco dobrze się to klei. Nie spodziewałbym się, że jakby nie było, jest to stal, że do stali jakieś masy plastyczne są w stanie się w tak łatwy sposób przyklejać. Tak, tu już mamy jedną warstwę wyschniętą, więc nakładamy na nią tę powierzchnię, warstwę już prawie zewnętrzną, bardziej dla próby, bo nie chciałbym jej teraz wykonywać, bo nawet nie mam przygotowanego narzędzia wykończeniowego, ale żeby gdzieś zbliżyć się do elementów, które do tej grubości pożądanej będziemy mogli w przyszłości przetestować ich właściwości antymagnetyczne i po prostu użyć do tego magnesu. Ale tak jak powiedziałem, papka naprawdę fajnie się klei, tak więc właściwości są dosyć dobre. Jest to jednocześnie barwnik, tak więc odpada nam już malowanie pojazdu w tym miejscu. Zresztą Niemcy również nakładali to w większości na powierzchnie niemalowane, a malowanie tych pojazdów to było, powiedziałbym, dosyć niestaranne.
Ale zimmerit był malowany przecież. Był oczywiście, no, nakładano na niego warstwy również kamuflażowe, ale jednocześnie mamy już, ten zimmerit był jednocześnie zawierał barwniki, tak więc już był jakby warstwą, która w przypadku zdarcia trzymała ten swój kolor pożądany przez producenta. Warstwę antymagnetyczną, powłokę zimmeritu mamy już gotową, przygotowaną i zaaplikowaną na pojazd. Wygląda to dość efektownie. Oczywiście pojazd wymaga jeszcze malowania, ale warstwy antymagnetyczne bardzo często nakładane były przed procesem malowania, tak jak większość urządzeń i elementów pojazdu również była zakładana przed malowaniem głównej warstwy farby, tylko i wyłącznie po malowaniu podkładem. Tutaj, tak jak widać, nasza powłoka antymagnetyczna jest jakby tą pierwszą warstwą chwytną. Następnie do niej będziemy nakładać powłokę już wykończeniową, ale to dopiero za 2 tygodnie, kiedy ta wierzchnia warstwa nam stężeje. Proces samego utwardzania zimmeritu trwał dosyć długo, bo około 2 tygodni i był jedną z przyczyn rezygnacji z nakładania tejże warstwy we wrześniu 1944 roku.